Jest czternastego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Jestem w połowie mojego okresu wypowiedzenia, gdyż właśnie rzuciłem pracę. Nie mam stabilnego dochodu w życiu i właśnie rozbiłem auto. Sam nie wiem, jak to się stało. Jest ślisko, pada deszcz. Straciłem totalnie kontrolę nad samochodem i wrypałem się w barierkę. Ta historia zaczyna się toczyć zupełnie nie tak, jak się spodziewałem, zupełnie nie tak, jak planowałem. Ale ostatnio mój przyjaciel powiedział mi, że jeżeli zaczynam nagrywać, to chodzi o to, żebym potrafił też dzielić się tym, co się dzieje złe, a nie tylko jak jest dobrze. Dlatego to nagrywam i nie mam pojęcia, co będzie dalej. Miałem mały kryzys, ale wszystko zdaje się być opanowane. Samochód był u mechanika, w przeciągu jednego dnia go zrobili, a w tym czasie my jesteśmy w Poznaniu. Byliśmy na paintballu i jak widać zakończyło się to dla mnie troszkę tragicznie, ale było super. A, podobno miałem tego nie używać. Okej. Hungry?
Look.
Are we going?
Yeah, sure, but come on, look at this cliff. You have something to learn from them. There's a baby in here.
So, good luck. I will be here. Yep. Jest moje maleństwo. Trochę pokiereszowane, ale będzie działać.
Jest poniedziałek, godzina czwarta czterdzieści pięć. Jesteśmy z Hidają prawie już pod Warszawą. W drodze na lotnisko. Hidaja ma o szóstej rano samolot do Szwecji. Jedzie do pracy. Pomimo tego, że finansowo zabiłem się kompletnie, spędziłem rewelacyjny weekend. Dobry. Podwójne espresso jeszcze do tego. The music. This is the most terrible music I know. How are you?
Tired.
Tired?
Mm-hmm.
How was your weekend?
Perfect. I don't want to go to work.
<laughs>
I hope my colleagues don't see this. <laughs>
Więc Hidaja sobie pojechała. Smutno. Teraz mam przed sobą dwa tygodnie ciężkiej, intensywnej pracy. Muszę, muszę naprawdę ogarnąć wiele, wiele rzeczy. Ale przynajmniej wreszcie robię rzeczy, które mają znaczenie, które są ważne dla mnie, nie dla kogoś innego i rozwijam swoją działalność. Jestem mega podekscytowany tym, że mimo że nie wszystko idzie tak, jak sobie zaplanowałem i mam strasznie ciężką sytuację, szczególnie po, po tej kraksie samochodu, to wszystko wygląda na to, że idzie w dobrą stronę. Jestem mega zmotywowany i mam nadzieję, że uda mi się z tego wszystkiego wyjść obronną ręką. Zrobiła się piękna pogoda, więc postanowiłem wyjść do ogrodu, coś nagrać, wykonać przy tym parę telefonów. Jest super.